Czy to możliwe, że Robert Lewandowski właśnie przeżył najbardziej upokarzającą noc w swojej karierze w barwach Barcelony, a liczba czternaście stanie się symbolem jego sportowego upadku w oczach hiszpańskiej opinii publicznej? Dlaczego media w Katalonii zamiast cieszyć się z awansu do półfinału Pucharu Króla wyciągają Polakowi żółtą kartkę i piszą o fantasmagorycznym występie, który obnażył bezlitosny upływ czasu u jednego z najwybitniejszych snajperów w historii futbolu? Wtorkowy wieczór na stadionie w Albacete miał być dla Roberta Lewandowskiego spokojnym spacerem i okazją do przełamania strzeleckiej niemocy, która coraz mocniej ciążyła na jego barkach w ostatnich tygodniach dwa tysiące dwudziestego szóstego roku. Barcelona pod wodzą Hansiego Flicka ostatecznie wygrała dwa do jednego i zameldowała się w najlepszej czwórce Copa del Rey, ale dla polskich kibiców oraz hiszpańskich dziennikarzy to zwycięstwo ma niezwykle gorzki posmak. Kapitan polskiej reprezentacji wyszedł w podstawowym składzie i spędził na murawie sześćdziesiąt sześć minut, ale zamiast dominować nad obrońcami drugoligowca był jedynie niemym obserwatorem boiskowych wydarzeń. Kiedy sędzia kończył spotkanie, a Duma Katalonii świętowała awans w mediach społecznościowych i na portalach sportowych, zaczęła krążyć statystyka, która wydaje się być wręcz niemożliwa dla zawodnika tej klasy. Robert Lewandowski zanotował zaledwie czternaście kontaktów z piłką przez ponad godzinę gry, co jest wynikiem katastrofalnym sugerującym całkowite odcięcie od gry i brak jakiegokolwiek zrozumienia z kolegami z zespołu. To bolesne zderzenie z rzeczywistością sprawiło, że prestiżowy serwis Crónica Global kropka el espanol kropka com zdecydował się na wystawienie Polakowi symbolicznej żółtej kartki, argumentując, że duma mistrza została brutalnie skonfrontowana z biologicznymi ograniczeniami, których nie da się już dłużej ignorować. Redaktorzy hiszpańskiego portalu nie gryźli się w język, nazywając występ Lewandowskiego mianem fantasmagorycznego, co w języku hiszpańskim sugeruje coś nierealnego, ułudnego i pozbawionego treści, co idealnie oddaje boiskowy byt Polaka w tym konkretnym meczu. Hiszpanie zauważają, że Lewandowski nie tylko nie błyszczał, ale wręcz hamował akcje ofensywne zespołu, będąc statycznym punktem w dynamicznie poruszającej się maszynie Hansiego Flicka. Najbardziej bolesne dla Lewandowskiego musi być porównanie do Ferrana Torresa, który wszedł na boisko właśnie za Polaka i natychmiast sprawił, że gra Barcelony nabrała tempa i konkretu. Dziennikarze podkreślają, że obecność Hiszpana została zauważona od pierwszej minuty jego pobytu na murawie, podczas gdy Lewandowski przez sześćdziesiąt sześć minut błąkał się w poszukiwaniu choćby jednego udanego dryblingu czy kluczowego podania. To zestawienie dwóch napastników pokazuje, jak drastycznie zmieniła się hierarchia w ataku Barcelony w roku dwa tysiące dwudziestym szóstym, gdzie duma z posiadania światowej sławy weterana musi ustąpić miejsca pragmatycznej potrzebie szybkości i intensywności, którą obecnie gwarantują młodsi koledzy. W analizie hiszpańskich mediów pojawia się jeden niezwykle wymowny fragment dotyczący akcji z drugiej połowy spotkania, która według dziennikarzy była symbolicznym przypieczętowaniem losu Lewandowskiego w wielkim futbolu. Choć autorzy nie opisują każdego detalu tej sytuacji, to z kontekstu wynika, że był to moment, w którym Robert przegrał pojedynek szybkościowy lub techniczny, który jeszcze dwa lub trzy sezony temu wygrałby z zamkniętymi oczami. Hiszpanie piszą wprost, że ta konkretna akcja pokazała upływ czasu dla Lewandowskiego, obnażając fakt, że ciało nie słucha już umysłu tak jak dawniej, a reakcje snajpera są ułamek sekundy spóźnione w stosunku do tego, czego wymaga nowoczesna gra na najwyższym poziomie.
Dla zawodnika, który całą swoją karierę oparł na perfekcyjnym przygotowaniu fizycznym i nieprawdopodobnej dbałości o detale, taka publiczna diagnoza o starzeniu się na boisku jest ciosem prosto w fundamenty jego sportowej tożsamości. Liczba czternastu kontaktów z piłką staje się w tym kontekście nie tylko statystyką, ale bolesnym dowodem na to, że pan profesor Lewandowski powoli traci status reżysera w teatrze Hansiego Flicka, stając się jedynie statystą, który nie potrafi już narzucić swoich warunków gry nawet obrońcom z zaplecza LaLiga. Warto zastanowić się, czy tak niski udział Lewandowskiego w grze to tylko wina jego formy fizycznej, czy może system taktyczny Barcelony w dwa tysiące dwudziestym szóstym roku zaczął go naturalnie wypychać na margines boiskowych wydarzeń. Hansi Flick, który przecież zna Roberta doskonale z czasów ich wspólnej dominacji w Bayernie Monachium, dzisiaj buduje Barcelonę opartą na niesamowitej mobilności Lamine Yamala i Ronalda Araujo, którzy w meczu z Albacete to właśnie oni brali na siebie odpowiedzialność za wynik, strzelając zwycięskie bramki. W takim modelu gry środkowy napastnik musi być niezwykle dynamiczny, musi schodzić do bocznych sektorów i brać udział w pressingu na całej szerokości boiska, a statystyka jednego strzału na bramkę sugeruje, że Lewandowski przestał być punktem odniesienia dla pomocników Barcelony. Kiedy zespół biega w tempie morderczym dla rywali, Lewandowski coraz częściej zostaje w tyle, czekając na piłkę, która rzadko do niego dociera, ponieważ akcje finalizowane są przez szybszych i bardziej zwrotnych skrzydłowych. Ta taktyczna marginalizacja sprawia, że duma polskiego snajpera cierpi najbardziej, ponieważ musi on akceptować fakt, że zespół wygrywa i awansuje dalej mimo jego całkowitej bezproduktywności na boisku, co jest sytuacją nową i niezwykle frustrującą dla kogoś o tak wielkich ambicjach. Wszystko to dzieje się w najgorszym możliwym momencie w kontekście zbliżającej się daty granicznej, czyli kwietnia, kiedy to Lewandowski ma podjąć ostateczną decyzję dotyczącą swojej przyszłości w stolicy Katalonii. Hiszpańskie media, publikując takie analizy o fantasmagorycznych występach i żółtych kartkach, budują atmosferę, w której odejście Polaka do M L S czy Arabii Saudyjskiej zaczyna być postrzegane nie jako strata, ale jako naturalna i konieczna ewolucja kadrowa Barcelony. Wybory prezydenckie zaplanowane na piętnastego marca będą kluczowe, ponieważ nowa dyrekcja sportowa po przeczytaniu takich raportów jak ten z meczu z Albacete może nie mieć już żadnych wątpliwości, że astronomiczna pensja Lewandowskiego nie współgra z jego obecnym wkładem w sukcesy drużyny. Polak musi mieć świadomość, że duma z bycia maszyną do strzelania goli przestała wystarczać w świecie, gdzie liczy się każda sekunda przyspieszenia i każdy kontakt z piłką w strefie zero. Jeśli w nadchodzących tygodniach Lewandowski nie znajdzie sposobu, by drastycznie zwiększyć swoją aktywność na boisku i nie udowodni, że statystyka czternastu kontaktów była jedynie jednorazowym wypadkiem przy pracy, to wyrok hiszpańskich mediów może okazać się proroczy. Centralnym motywem całej tej sportowej opowieści jest nieustanny i bolesny proces dekonstrukcji legendy Roberta Lewandowskiego w oczach tych, którzy jeszcze niedawno go uwielbiali. Sichi tej narracji prowadzi nas od fantasmagorycznej nocy w Albacete przez statystyczną katastrofę czternastu kontaktów, aż po symboliczną akcję z drugiej połowy, która obnażyła nieubłagany upływ czasu. Wszystko w tej historii kręci się wokół pojęcia końca pewnej ery, ponieważ Hiszpanie nie widzą już w Lewandowskim pana profesora, który uczy młodzież, lecz widzą w nim weterana, któremu trzeba pokazać żółtą kartkę za brak nadążania za tempem nowoczesnego futbolu.
To opowieść o tym, jak duma narodowego bohatera zderza się z bezlitosną oceną mediów, które nie znają pojęcia wdzięczności i rozliczają każdą minutę spędzoną na boisku przez pryzmat efektywności i dynamiki. Red Fred całej tej sytuacji pokazuje nam, że luty dwa tysiące dwudziestego szóstego roku może zostać zapamiętany jako moment, w którym duma z posiadania Lewandowskiego w Barcelonie oficjalnie ustąpiła miejsca załamywaniu rąk nad jego formą i głośnemu wołaniu o zmianę warty na pozycji numer dziewięć. Robert Lewandowski opuszczał boisko w sześćdziesiątej szóstej minucie meczu z Albacete z poczuciem, że duma mistrza została wystawiona na najcięższą próbę, a liczby, które wygenerował, będą mu wypominane przez najbliższe miesiące. Czy pan profesor zdoła jeszcze raz zaskoczyć hiszpańskich dziennikarzy i uciszyć głosy o nieubłaganym upływie czasu w najważniejszych meczach sezonu, czy może jednak żółta kartka od serwisu Crónica Global to ostateczne ostrzeżenie przed nieuniknionym końcem wielkiej europejskiej przygody? Wszystko wskazuje na to, że nadchodząca wiosna będzie dla Lewandowskiego czasem największej walki w jego zawodowym życiu, walki o godność i prawo do decydowania o własnym losie na własnych warunkach, zanim inni zrobią to za niego. Przekonamy się niebawem, czy czternaście kontaktów z piłką to tylko smutny epizod, czy może nowa stała w karierze polskiego króla strzelców, który musi zmierzyć się z faktem, że świat futbolu w dwa tysiące dwudziestym szóstym roku nie chce już czekać na weteranów. Jedno jest pewne, że duma z osiągnięć Roberta Lewandowskiego pozostanie z nami na zawsze, ale rzeczywistość na Spotify Camp Nou jest dzisiaj chłodna, bezlitosna i coraz bardziej oddalona od polskiego snajpera. Czy to ostatni akt Lewandowskiego w Barcelonie? Odpowiedź nadejdzie wraz z kolejnymi minutami w Pucharze Króla.